Sopot dla Ciebie. Podcast miejski.
Dzień dobry albo dobry wieczór, w zależności od tego, o jakiej porze słuchają Państwo tego podcastu. Nazywam się Kalina Gierblińska i zapraszam na kolejny odcinek Sopot dla Ciebie, podcastu miejskiego. Z Magdaleną Czarzyńską-Jachim, pełniącą funkcję prezydentki miasta Sopotu i przewodniczącą Stowarzyszenia Sopot dla Ciebie, tym razem porozmawiamy o edukacji i wybierzemy się na spacer po sopockich Błoniach do pewnej wyjątkowej altanki. Będziemy mówić o szkolnictwie zawodowym, o szkole bez dzwonków, o sprawczości młodych ludzi, o tym, czym tak naprawdę jest dostępna szkoła. I o uwagach w dzienniczku też będzie. A spacerową trasę, jak zwykle, wyznaczy nam Monte. A my mówimy sobie dzień dobry na drugim już spacerze Sopot dla Ciebie podcast miejski. I mówimy dzień dobry w sposób szczególny, jak to teraz zademonstruję. Dzień dobry, czyli tak jak dzieci w szkole mówią dzień dobry nauczycielom. No nie bez powodu w ten sposób się z Państwem witam i z naszą rozmówczynią, czyli Magdaleną Czarzyńską-Jachim, szefową Stowarzyszenia Sopot dla Ciebie. Dzień dobry, Magda.
Dzień dobry.
No widzę, że, że też dobrze pamiętasz to z czasów szkolnych. No właśnie dlatego tak się witamy z Państwem, bo dzisiaj edukacja to będzie temat naszego spaceru. Od czego by tutaj zacząć? Myślę, że od dobrych rzeczy, przede wszystkim od tego, że Sopot to miasto przyjazne dzieciom. Takie wyróżnienie otrzymało miasto Sopot od UNICEF-u i jest to wyróżnienie przyznawane na dwa lata. Więc pierwsze pytanie brzmi, co zrobić, żeby je utrzymać przez ten czas? Masz na to jakiś plan?
Oczywiście warunkiem otrzymania tego tytułu to było przygotowanie właśnie programu działań, całego planu, jak chcemy, żeby Sopot był jeszcze bardziej przyjazny dla dzieci. To nie jest taki tytuł, że się wypełnia krótką ankietę i, i ktoś to ocenia. To było ponad rok przygotowań, analiz. I to, co najbardziej było dla nas ciekawe i inspirujące, zrobiliśmy dużą diagnozę, jak dzieci, młodzież myślą, czego czego potrzebują. I co ciekawe, z tej diagnozy wyszło nam, że młodzi ludzie nie czują sprawczości, nie czują tego, że mają wpływ na kształtowanie tego, co ich otacza, swojego miasta, ale także tego, co się dzieje w szkole, że nie czują się słuchani, ale słuchani w takim znaczeniu, że ktoś ich naprawdę słucha i odpowiada na ich potrzeby.
Mhm. Mhm.
I w efekcie tej diagnozy zdecydowaliśmy się na powołanie Młodzieżowej Rady Miasta Sopotu. A mając w głowie ciągle ten brak sprawczości, zwróciłam się do radnych miasta, żeby, żeby młodzi radni dostali swój budżet i żeby to były pieniądze, które będą mogli wydać w dowolny dla siebie sposób.
Mhm. Mhm.
Żeby to oni zdecydowali, co chcą z tym zrobić. I powiem szczerze, że na początku część miała jakieś takie obawy, były nawet takie komentarze, a to pewnie sobie kupią komputery i będą grali.
Mhm.
To trochę pokazuje, jakie mamy niestety stereotypowe myślenie o, o młodych ludziach.
Tak.
To było pięćdziesiąt tysięcy na rok, to też nie była jakaś bardzo duża kwota, ale no już, już znacząca.
Mhm.
Ja mówię wtedy, jeżeli sobie kupią komputery i będą grali, to być może tego potrzebują i zobaczymy, jak te pieniądze wydadzą. No i wyobraźcie sobie Państwo, że młodzież pierwsze co zrobiła, to wydała poradnik, gdzie zgłaszać się w momencie, kiedy doświadcza się kryzysu zdrowia psychicznego. Zorganizowali takie warsztaty, też koncert i bardzo dużo mówili o tych potrzebach. No i w drugim roku już nikt nie pytał, nie kwestionował tego, że warto młodym ludziom zaufać. I to mnie osobiście bardzo dużo nauczyło. To jest wspaniałe doświadczenie, to są wspaniali młodzi ludzie, mają bardzo dużo inicjatyw. Oczywiście nie wszystkie wychodzą tak, jak może by chcieli, ale ta sprawczość daje im taką niesamowitą moc, taki power, jak to <laughs> młodzi mówią, do działania. I w ślad za tym w kolejnych, w kolejnych latach zdecydowaliśmy się na taki budżet obywatelski w sopockich szkołach. Czyli że każda szkoła otrzymała dwadzieścia tysięcy złotych i to tylko uczniowie, regulamin zresztą pisała Młodzieżowa Rada Miasta Sopotu, zgłaszają projekty, a potem muszą je wygłosować. I to było też dla mnie ciekawe, no, czego młodzi chcą w swoich szkołach. Powstał na przykład radiowęzeł. W życiu bym nie pomyślała, że teraz w dobie Spotify'ów, telefonów i innych mediów młodzież będzie chciała mieć radiowęzeł szkolny i było bardzo dużo projektów związanych z taką adaptacją przestrzeni w szkole czy na podwórku szkolnym do wspólnego spędzania czasu.
Mhm. Mhm.
Żeby było takie miejsce, że można usiąść, porozmawiać, że można się wyciszyć, że można po prostu razem spędzić, spędzić czas. I dalej będziemy to rozwijać, dalej będziemy wzmacniać samorządy w szkołach, bo niestety też młodzież mówi, że często są one takie no, fasadowe, czy nie mają realnego wpływu na to, co się w szkole dzieje. I to, co najważniejsze, będziemy pytać młodych ludzi, czego oczekują, budując strategię miasta, realizując różne rzeczy. Jesteśmy teraz na Sopockich Błoniach, czyli takim terenie zielonym w pobliżu plaży i dochodzimy do miejsca, gdzie oczywiście jest plac zabaw, bo jak się mówi miasto przyjazne dzieciom, to wszyscy pierwsze co widzą, to widzą place zabaw, miejsce, miejsce takiej rekreacji. Natomiast przy tym placu zabaw stoi taka zadaszona, otwarta altana. I to jest pomysł i idea młodych ludzi. Kiedyś ich zapytałam, czego wam brakuje w takiej przestrzeni publicznej, bo zainspirowałam się książką, gdzie były badania w, w Skandynawii, no, że buduje się tam boiska, buduje się czy do koszykówki, czy do piłki, buduje się tereny sportowe, a potem się okazuje, że no, to jednak służy tylko konkretnej aktywności i jednak na przykład nie wszystkie dziewczynki chciałyby w tym uczestniczyć, a nie mają jakby alternatywy. I nic nie sugerując, zapytałam młodych ludzi, czy coś w przestrzeni publicznej czegoś im brakuje. I właśnie wtedy mi powiedzieli, że brakuje im miejsca, gdzie mogą się spotkać pod dachem, jak jest trochę gorsza pogoda czy pada, bo jeżeli takiego miejsca nie ma, to zostają im tylko galerie handlowe. Zaczęłam na to zwracać uwagę, że faktycznie, Państwo też pewnie to widzą, że często w galeriach handlowych na podłogach siedzą nastolatki i nie są tam po to, żeby <laughs> robić zakupy. Nie każdego stać, żeby iść do restauracji czy do kawiarni i brakuje takich miejsc. No i stąd powstał pomysł i, i we współpracy z Miejskim Ośrodkiem Sportu i Rekreacji taka altana powstała. Nic wielkiego, tak, jest po prostu drewniana podłoga i jest dach. I okazało się, że to jest miejsce, które łączy pokolenia, bo na przykład seniorzy, a raczej seniorki głównie, ćwiczą tam czy jogę, czy, czy jakieś mają inne zajęcia ruchowe, a młodzi właśnie mogą przyjść, posiedzieć, porozmawiać. Więc wracając do pytania, co będziemy robić, słuchać, słuchać i jeszcze raz słuchać i pytać i rozmawiać. To, to jest chyba najważniejsze w tym wszystkim.
Też tak myślę, mam wrażenie w ogóle, że za rzadko pytamy o najprostsze rzeczy tych, którzy są być może słabsi albo mają mniejszą sprawczość, a ta sprawczość rzeczywiście jest taką wartością, która w dzisiejszych czasach daje poczucie też osadzenia w rzeczywistości i możliwości rozwijania się. Poruszyłaś bardzo dużo ciekawych tematów. Pomysły są rzeczywiście intrygujące. Natomiast ja bym się chciała zatrzymać przy jednym z wątków i nie jest to niestety dobra informacja, a mianowicie to, jak dzisiaj wygląda kondycja zdrowia psychicznego dzieci i młodzieży.
Na Pomorzu ten odsetek prób samobójczych niestety wzrasta. Ofiarami są nawet siedmiolatkowie. Trudno sobie to wytłumaczyć racjonalnie, ale jednak trzeba też rozmawiać na temat tego, w jaki sposób zadbać o zdrowie psychiczne dzieci i młodzieży. Czy i tutaj jest jakiś pomysł, jak wspierać w tym obszarze najmłodszych, od których, jak mówisz, bardzo wiele zależy?
Myślę, że to nie można tak wspierać tylko w konkretnym obszarze, tylko trzeba popatrzeć, co powoduje, że tak młode osoby są w tak złym stanie psychicznym. No i myślę, że przed nami jest duża zmiana, konieczna, pilna całego systemu edukacyjnego, bo mamy niestety opresyjną szkołę. I, i to niezależnie, ja nie mówię tu o atmosferze w szkole, ja nie mówię o, o tym, czy jest lepszy czy gorszy nauczyciel, ja mówię o systemie. Cały system jest jakby opresyjny, nastawiony na punktowanie, na rozliczanie, nie premiujący ani pracy zespołowej, ani pasji, bo naprawdę system wymaga, żeby każde dziecko, i niestety w ślad za systemem <laughs> wymagają tego często nauczyciele i rodzice, żeby dziecko było dobre we wszystkim.
Mhm.
I nie ma czasu na, często na rozwój swoich pasji i też wyboru, no co go, co go interesuje, w czym może czuć się dobry, w czym może być dobry, a bycie w czymś dobrym buduje takie poczucie własnej wartości. No nie wszyscy będą mieli w szkole same piątki i szóstki, zresztą to nie o to chodzi absolutnie. I musimy umożliwić młodym ludziom i wspierać te talenty różne, które, które mają. Ktoś świetnie tańczy, ktoś inny świetnie śpiewa, ktoś jest fajnym organizatorem, ktoś zajmuje się zwierzętami, czy uprawia jakiś fajny, fajny sport. I też nie chodzi o jakieś nie wiadomo jakie wyniki, tylko o to, że robi coś, co sprawia mu przyjemność, co pozwala mu spędzać czas z innymi osobami, które też taką pasję mają. Ja myślę, że to jest najważniejsze. W związku z tym trzeba w ogóle przemodelować myślenie o, o edukacji, ograniczyć oczywiście podstawę programową, no to jest pierwsza rzecz. I więcej czasu poświęcić też na miękkie kompetencje. Tak się mówi, miękkie kompetencje, miękkie obszary, a tak naprawdę uważam, że to są kluczowe kompetencje i kluczowe obszary, tak?
Mhm. Mhm.
Często traktuje się edukację trochę po macoszemu, a ja uważam, że no nie ma ważniejszej rzeczy i jak nie zmienimy tej edukacji, no to nie rozwiążemy bardzo wielu problemów, z którymi borykamy się jako społeczeństwo, nie tylko w Polsce oczywiście, tylko to, to jest jakiś trend światowy.
Mhm.
Jak się rozmawia z młodymi ludźmi, to widać, że w, w, Trochę tak wszyscy mówimy, a tam siedzą w tych telefonach tylko i tak dalej. Natomiast oni wbrew pozorom naprawdę potrzebują i szukają wspólnoty, szukają interakcji i, i trzeba im to jakoś umożliwić, czasami może trochę popchnąć, czasami po prostu ułatwić czy, czy nie przeszkadzać.
Mhm.
Dla mnie też takim ciekawym doświadczeniem była, kiedyś uczestniczyłam w konferencji o dostępnej szkole, taki był tytuł, Szkoła Dostępna, i w której brało udział bardzo wielu uczniów, młodych ludzi. I ja sobie zdałam sprawę, że my mamy zupełnie różne rozumienie dostępnej szkoły, bo jednak nasze pokolenie, myśląc szkoła dostępna, no to w pierwszej chwili widzi tak podjazdy dla wózków inwalidzkich, windy, takie ułatwienia głównie adresowane do osób z jakąś niepełnosprawnością czy ze szczególną potrzebą w kontekście poruszania się.
Mhm. Mhm.
Natomiast dla tych młodych ludzi to jest już norma, tak? Bo większość placówek już takie jakieś udogodnienia ma, więc w ogóle na to nie zwracają uwagi. Zresztą, szczerze mówiąc, pewnie są pojedyncze osoby w szkole, tak, które z tego muszą korzystać, czy poruszają się na wózku inwalidzkim, czy, czy jakoś w jakiś inny sposób mają, mają te szczególne potrzeby. Natomiast dla nich szkoła dostępna to jest na przykład szkoła bez dzwonków. To jest szkoła, gdzie jest właśnie miejsce do wyciszenia, czyli szkoła, która jest dostępna dla osób w jakimś sensie w spektrum, czy w jakimś kryzysie psychicznym, czy z jakąś tutaj potrzebą, bo oni takie osoby mają wokół siebie.
Mhm. Mhm. Mhm.
Oni je widzą i to nie są pojedyncze osoby, tylko niestety bardzo dużo osób się z tym zmaga. W związku z tym dla nich szkoła dostępna to jest właśnie szkoła, która jest przyjazna dla osób w kontekście no, zdrowia psychicznego i, i, i różnych tutaj jakichś czy, czy chorób, czy, czy trudnych sytuacji. I to też mi pokazało, że no, musimy o tym myśleć. No co, co to jest? No, czy te dzwonki to jest jakiś dogmat? No przecież to, to w ogóle jest, no nie wiem, ktoś to kiedyś wymyślił i my tak trwamy w tym i trwamy.
Tak.
No, nie widzę tutaj jakiegoś powodu. Tak samo oceny. Też miałam jakąś taką ciekawą rozmowę z jednym z nauczycieli, że polecałby bardzo system punktowy, bo on tak nie naznacza, że ktoś dostał taką złą ocenę, a lepiej też widać progres, poprawę, no bo jeżeli ktoś miał dziesięć punktów, tak, czyli pewnie tą pałę by dostał na przykład, czy pięć, a potem ma dwanaście, to na przykład mogłaby być to taka sama ocena w tej małej skali sześciopunktowej, a w momencie, kiedy tych punktów jest więcej, no to też widać już jakiś progres i to bardziej oddaje umiejętności czy wiedzę ucznia, ale też właśnie tak nie stygmatyzuje, mówiąc dobra, nie, dostał pałę.
Mhm. Mhm.
No, taki system punktowy funkcjonuje w wielu krajach i myślę, że to jest coś, do czego powinniśmy dążyć bardziej niż ta skala od jeden do sześciu.
Mhm.
Aż chciałoby się wrócić do przeszłości i zacząć edukację jeszcze raz w szkole, w której nie ma dzwonków. Mówiłaś o międzypokoleniowości i myślę, że to też jest bardzo ważna rzecz, o której warto porozmawiać szerzej jeszcze w kontekście edukacji i też miasta przyjaznego dzieciom i młodzieży, bo jednak osoby starsze, seniorzy, to osoby z dużym doświadczeniem, które są też w jakimś sensie przewodnikami dla tych młodszych osób, ale do tego jeszcze wrócimy, bo tego Państwo nie widzicie, ale my tutaj spacerujemy bardzo powoli, bardzo ostrożnie, bo idziemy po lodzie. I takie mam skojarzenie z tym naszym spacerem i chodzeniem po lodzie z reformą edukacji. Jesteśmy w nowej rzeczywistości, jesteśmy w Polsce, która ma już nowy rząd. Ministrą edukacji jest Barbara Nowacka, która już zapowiedziała część zmian, na których jej zależy, by je wprowadzić do resortu. Jakie jest Twoje zdanie na ten temat? Jakie zmiany powinny pojawić się w systemie edukacji, tak żebyśmy mogli mówić, że jest to edukacja przyszłości?
No na pewno większa, większa autonomia i dowolność w kształtowaniu takiej oferty edukacyjnej, bo są różne potrzeby młodych osób, a teraz tak wszystkich trochę pod linijkę równo <laughs> mierzymy i myślę, że dobry nauczyciel, który musi godnie zarabiać i, i który musi się cieszyć zaufaniem, szacunkiem i autorytetem, naprawdę ma kompetencje do tego, żeby tworzyć bardziej autorskie programy, żeby dostosowywać właśnie to, co ma realizować do potrzeb i oczekiwań uczniów, środowiska, miejsca. Więc ja myślę, że większa autonomia nauczycieli i dyrektorów, na pewno mocno okrojona podstawa programowa, a co za tym idzie trochę zmiana systemu też tych testów, które, które są zmorą. No i na pewno zmiana trochę systemu oceniania młodych ludzi.
Mhm.
I też myślę, że powrót do takiego dobrego szkolnictwa zawodowego czy technicznego. To jest dla mnie trochę niezrozumiałe, że w pewnym momencie te szkoły branżowe, szkoły zawodowe no, cieszyły się bardzo taką złą, złą renomą, więc wszyscy na siłę szli do, do liceów tak ogólnokształcących.
Mhm.
A to chyba nie o to chodzi, bo ja myślę, że jest wielu młodych ludzi, którzy byliby świetnymi fachowcami w jakiejś dziedzinie. I tu wracamy też do tego poczucia własnej wartości, a nie no, są na siłę wepchnięci do liceum, w którym się nie odnajdują, w którym nie chcą być, w którym zawsze będą tam w, gonić tyły, jeżeli chodzi o, o wyniki, o wyniki w nauce.
Mhm.
I myślę, że trzeba przejrzeć w ogóle katalog zawodów, które mogą być nauczane w szkołach ponadpodstawowych, w szkołach branżowych czy w technikach, bo też mam poczucie, że ten katalog zawodów w ogóle nie, nie jest adekwatny do potrzeb rynku pracy, do wyzwań, które teraz są, do e, zawodów <laughs> przyszłości, jak to się mówi.
Mhm.
Więc przywrócenie takiego dobrego szkolnictwa zawodowego w powiązaniu też na przykład z biznesem, z, z przedsiębiorstwami, też moim zdaniem jest bardzo, bardzo ważne.
No to rzeczywiście takie zmiany będą wymagały sporej ostrożności i cierpliwości, jak chodzenie po tym wspomnianym lodzie. Wróćmy zatem do międzypokoleniowości. Czy w Sopocie są takie miejsca, oprócz tej altanki, o której wspominałaś, gdzie młodzi mogą się spotykać z seniorami i nawiązywać z nimi relacje, wymieniać się poglądami?
Taka jest idea domów sąsiedzkich, których jest kilka w Sopocie, czyli takich miejsc blisko, blisko domu, gdzie są różne zajęcia. Ale powiem szczerze, jest tu jeszcze dużo do zrobienia, bo, bo widzę, że to nie zawsze tak działa, jak może byśmy chcieli, żeby działało, że jednak te środowiska często funkcjonują osobno, a myślę, że naprawdę i młodzi starszym, i starsi młodym mają wiele do do zaoferowania. Też wydaje mi się, że powinniśmy bardziej rozwinąć jako społeczeństwo ideę wolontariatu, nie tylko dla tych nieszczęsnych punktów <laughs> na świadectwie, tylko właśnie jako taka idea pracy czy dawania swojego czasu społeczności, społeczności lokalnej, bo to też jest bardzo dobry pretekst do nawiązywania właśnie różnych relacji międzypokoleniowych i, i myślę, że tutaj jesteśmy daleko w tyle, patrząc na inne społeczeństwa, gdzie ten wolontariat jest dużo bardziej rozwinięty.
Mhm. Mhm. Dużo się mówi o pokoleniach, no niektórzy nawet łączą je ze słynnym raperem J M Z, ale myślę, że to nie tędy droga. Tych problemów jest coraz więcej niestety, które dotykają młodych, e, dzieci i młodzież i rozwiązywanie ich wymaga bardzo dużej uważności, ale też takiego skoncentrowania się na pewnych uniwersalnych wartościach. Jedną z takich wartości, przynajmniej dla mnie, jest język. Dużo zmian w języku pokazuje, jak zmienia się kultura. I nie bardzo chodzi mi teraz o młodzieżowe słowo roku, bo choć to oczywiście jest bardzo ciekawe zjawisko, ale chodzi mi o wartości, którymi kierujemy się w życiu. I wracając do ocen, tego nie wiedziałam, przyznaję, a są oceny kształtujące i sumujące. I już samo nazewnictwo i różnica w tych ocenach pokazuje, jak możemy skorzystać na tym, żeby na przykład wprowadzić oceny kształtujące, czyli to, o czym tutaj już rozmawiamy, czyli nie ocenianie, bo ocenianie samo w sobie chyba jest trudne, pokazuje pewne ograniczenia i osłabia tak naprawdę nasze możliwości.
No oczywiście ideałem byłoby przekazywanie młodym ludziom ich mocnych stron.
Uświadamianie tego, w czym są dobrzy, w co warto, żeby poszli, co warto, żeby dalej rozwijali. No a niestety pewnie jak wszyscy pamiętamy nieszczęsne uwagi w dzienniczkach, teraz pewnie w dziennikach <laughs> elektronicznych, no to one zazwyczaj są negatywne.
Tak.
Nie potrafimy chwalić.
Mhm.
Nie potrafimy chwalić, nie potrafimy cieszyć się z sukcesów innych, ale nie potrafimy też sami się chwalić swoimi sukcesami czy osiągnięciami. Często jest to źle odbierane, że ktoś, ktoś mówi o, o tym, co osiągnął, czy w czym jest, w czym jest dobry. Nie uczymy tego dzieci. No i potem niestety są takie efekty, jakie są.
Mhm. Mhm.
Więc to jest też moim zdaniem duża rola szkoły, albo już nawet przedszkola, żeby mówić dobrze, zachęcać do tego, żeby chwalić się w tym pozytywnym tego słowa znaczeniu i wzmacniać to, co we mnie jest dobre, co, w czym jestem dobry, dobra, co mnie interesuje.
Mhm.
Poszukiwać, bo oczywiście to też nie jest tak, że od razu znajdziemy swoją pasję do końca życia, to też się często zmienia. No ale ten czas poszukiwania też jest, też jest piękny i wspaniały i, i bardzo twórczy.
A czy tobie zdarzyło się kiedyś dostać uwagę do dziennika, jak byłaś uczennicą?
Oczywiście, zawsze za dużo gadałam na lekcjach.
<laughs> Ale z tego gadania coś dobrego wyszło jednak, <laughs> takie mam wrażenie. A w takim razie, skoro mówisz o tym, że nie potrafimy chwalić, to na zakończenie naszego spaceru na temat edukacji powiedz, za co chciałabyś pochwalić dzieci i młodzież jako to nowe pokolenie, które rośnie w siłę i będzie przyszłością.
Za kreatywność, za to, że potrafią mówić o swoich potrzebach, o swoich oczekiwaniach, że potrafią mówić o kryzysie zdrowia psychicznego, czego my dorośli się dopiero uczymy. I potrafią sięgać po pomoc specjalistów i potrafią się w tym wspierać. To też jest ważne, ponieważ to koleżanka czy kolega często jest tą pierwszą osobą, która widzi, że coś dzieje się z moją przyjaciółką, moją koleżanką czy z kolegą z ławki w szkole. I wbrew pozorom ten pierwszy kontakt, to jak ta osoba zareaguje, naprawdę jest bardzo ważny i powinniśmy także taką wiedzę i takie kompetencje tym młodym ludziom dawać. Ale ja ich naprawdę podziwiam. Podziwiam dużo inicjatyw, które robi Młodzieżowa Rada Miasta i projekty, które chcą realizować. No jestem z nich bardzo dumna.
To są piękne słowa na zakończenie naszego spaceru. Bardzo Państwu dziękujemy za wysłuchanie. Idziemy teraz za Monte, który się zatrzymał na sekundkę, żeby sprawdzić, czy idziemy. Tak, Monte, idziemy i już ruszamy dalej w krzaki za tobą. Państwu bardzo dziękujemy jeszcze raz i do usłyszenia na kolejnym spacerze. To był odcinek spacerowy z Magdaleną Czarzyńską-Jachim, szefową Stowarzyszenia Sopot dla Ciebie. Kłaniamy się nisko słuchaczom. Sopot dla Ciebie, podcast miejski. Do usłyszenia.
Do usłyszenia.
Sopot dla Ciebie. Podcast miejski.